No, dzień dobry. Właśnie przygotowałem to Wojtek Suchodolski. O, nałożyłem nawet koszulkę swoją prywatną. O, właśnie gotowałem wczoraj na święta bigos. Nie próbuję, bo jest post, ale pyszny jest. Na pewno będzie dobry. Jak pachnie dobrze. A w drugim są o, to są jeszcze gorące całe te parzy się jajka malowane będą. Właśnie to z cebulką, to gorąca woda i one ciemne będą. Na święta naklejki właśnie przysłali nam całe te i po prostu święta, żeby to zrobić wspaniałe. I chciałem powiedzieć, że ludzie do mnie dzwonią i po prostu niech widzą. Tam na werandzie jeszcze biała kiełbasa na święta. A tutaj jest o całe te o chlebek Boży to do święcenia. To się poprawi później. Żeby były święta jak święta. No, trochę się usprzątało się, pogoda lepsza się robi. To dobrze. Żeby ludzie wiedzieli, że o, tutaj będzie całe te kumpel się zabierze, wszystko będziemy tutaj sobie spożywać. Pyszne jedzenia, które ludzie nam wysłali, które ja kupiłem, a wszystkie przyprawy do bigosu ja kupiłem. I po prostu ja lubię gotować całe te i Będzie ogółem, jak ja mówię. I życzę dla wszystkich, dla całej Polski, dla całej Polonii i za granicą, nie za granicą, na całym świecie wesołych świąt. Niech radują się, będą zdrowi i szczęśliwi nasi Polacy. Nasi Polacy, nasi rodacy. Trzymajcie się. No, na razie.